Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek elementarza właśnie lokomotyw, elementarza mojego taboru. Kończę niejako klasykę polskich lokomotyw elektrycznych. Tak, mówiłem, że będą jeszcze ósemki, z tym, że lokomotywy ósemki to są lokomotywy E P zero osiem i te lokomotywy generalnie zostały już omówione w innym odcinku, stąd też nie będę do nich wracał. Tam są dwie pomarańczowe, jedna, jeden denaturat, także tam filozofii wielkiej nie ma. E, można spokojnie wrócić do tego odcinka na temat lokomotyw pasażerskich, właśnie tych e, ósemek. Więc nie będę do tego wracał. <clears throat> Dzisiaj chcemy się zająć lokomotywami E T czterdzieści jeden, lokomotywami, które powstały z podzespołów lokomotyw cztery E, a więc <clears throat> z połączenia dwóch siódemek. Lokomotywy, które były produkowane przez zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Wyprodukowano dwieście sztuk tych lokomotyw. Tutaj w kolekcji mam akurat cztery sztuki, dwie w takim samym malowaniu, natomiast czy podobnym, natomiast dwie są po prostu w innym malowaniu. Ale to malowanie, kwestia malowania, zaraz, zaraz ją omówimy. <clears throat> To, co jest też ważne w tej informacji, że nie mamy wydanego modelu, przynajmniej mnie o tym nie, mnie o tym nic nie wiadomo, <clears throat> na temat modeli gładkich. Dopiero, czy, dopiero w osiemdziesiątym roku rozpoczęła się produkcja lokomotyw ryflowanych i tych czterech przedstawicieli, których tutaj widzicie, to są przedstawiciele modeli ryflowanych i bez tak zwanych listew ozdobnych. No, listwy ozdobne pamiętacie z siódemek czy, czy szóstek, także nie jest to dla Was jakaś nowość. Moim zadaniem dzisiaj jest po prostu pokazanie Wam tego taboru, który zagościł w mojej kolekcji i który no, rzadko jeździ. No, powody są bardzo proste. <clears throat> Żeby taką lokomotywą jeździć, no to trzeba rzeczywiście mieć jakiś porządny skład. W tej chwili Gdzieś pomału zaczyna się udrażniać mój szlak. Zresztą przekonacie się o tym, albo się już przekonaliście przy okazji przejazdu pociągu z wagonami Sobieski. Nie wiem, w której kolejności będą puszczane te filmy, stąd też nie wiem, czy obejrzeliście, czy obejrzycie dopiero to. Ale na pewno te lokomotywy będą jeździć. Mam nadzieję, że w niedługiej przyszłości generalnie będę mógł się więcej, więcej po prostu bawić na makiecie. Cóż, tyle. Ja generalnie jestem zakochany w siódemkach i generalnie jestem zakochany w produktach, które reprezentuje właśnie, reprezentowały zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. <clears throat> Po prostu niedaleko Poznania się wychowałem, urodziłem i, i tak to akurat jest. Łyk kawy, ciepłe dzisiaj popołudnie w Burgas. Przystąpmy do prezentacji. Mamy tutaj, to taka ciekawostka, że mamy modele, mamy dwa modele o numerach katalogowych dziewięćdziesiąt sześć <clears throat> trzysta siedemdziesiąt dziewięć z prostego względu, ponieważ modele te, mówiąc krótko, kupiłem sobie dwa i z tego jednego modelu, to jest, mam na uwadze ten model, ponieważ ten model jest, był wydany pod tym numerem katalogowym, został przerobiony na właśnie P K P Cargo. Udało mi się zdobyć budy i wszystkie detale, no i ten model po prostu został przerobiony. <clears throat> Natomiast pozostałe dwa to są już modele oddzielne. Między innymi tutaj ten trzeci model, tylko powiem, że to jest dziewięćdziesiąt sześć trzysta siedemdziesiąt jeden. No i ostatni ten model to jest dziewięćdziesiąt sześć trzysta sześćdziesiąt trzy dwa, a więc jest jeszcze jakaś wersja starsza tego modelu. Teraz nie jestem pewien, czy, czy było pięć, no zdaje się pięć, na pewno pięć było jamników, także całkiem spora plejada. No, mnie się jeszcze nie udało tego pierwszego właśnie zdobyć, ale to nie jest aż takie istotne dla mnie w tym momencie. Może tak, przedstawię krótko modele. Pierwszy model Cargo, <clears throat> czyli model o numerze inwentarzowym E T czterdzieści jeden sto czterdzieści cztery A i B. I to jest zakład południowy Katowice. Kolejny model E T czterdzieści jeden sto trzydzieści, to jest Skarżysko-Kamienna, E T czterdzieści jeden sto siedemdziesiąt jeden, czyli ten pierwszy z żółtym czołem tutaj z tej strony, to jest Zduńska Wola Kraśnice i ostatni, ten, który już tutaj jest w tym miejscu, to E T czterdzieści jeden sto czterdzieści dziewięć. Tutaj mamy zakład taboru we Wrocławiu. Jeżeli chodzi o epokowość tych lokomotyw, no to oczywiście jeżeli chodzi o te dwie, to są, to są epoki, epoka szósta, tutaj bardziej historyczne malowanie, tutaj malowanie cargo, natomiast te żółte oczywiście epoka piąta. To tak mówiąc w skrócie, jeżeli chodzi o pewne dane, krótko, a teraz postaram się Wam tutaj po prostu mniej więcej pokazać, jak te modele wyglądają. Spróbuję tutaj właśnie tak troszeczkę inaczej przestawić kamerę i troszeczkę cofniemy te lokomotywy do tyłu i zdziebko, jak to się mówi, <laughs> czyli po trochę, po troszku powiem Wam coś o tych właśnie lokomotywach. Mianowicie, jeżeli chodzi o tą, o tą lokomotywę cargo, tak jak widzicie, tutaj te niektóre elementy Piko, no cóż, zostawiają wiele do życzenia, jak zarówno ich filigranowość, jak i ich wykonanie. Lokomotywa jest naprawdę bardzo, bardzo efektowna, włącznie z tymi takimi tutaj, nie wiem czy to będzie widać, cieniami w malowaniu. Oczywiście ryflowana, tak jak wspominałem. Wszystkie modele są ryflowane, drabinki, oznaczenia, detale, oczywiście pantografy takie charakterystyczne również w siódemkach. Tutaj większej pewnie filozofii nie ma. Nie jestem w stanie tego modelu nawet wziąć do ręki, bo jest on duży i pewnie już widzieliście w różnych unboxingach, że te modele wyciąga się z pudełka, ma, są takie z drugiej strony takie dziury i dzięki tym dziurom można je wypchnąć z pudełka w całości. Widziałem, że generalnie modele są pakowane właśnie połączone, ale czasami się zdarzało, że, że też te modele były rozłączone. Połączone są oczywiście elektrycznie. Chodzi tutaj przede wszystkim o światło i o pewne efekty, także to jest dość dobrze zrobione. Tak jak widzicie, mamy tutaj podwójne trąbki. Trąbki są nie są dobre, nie są ładne. Fajnie byłoby jakieś pewnie tutaj toczone trąbki wsadzić, ale póki co takich nie mam, więc cieszę się z tego generalnie, co mam. Przepraszam za to skrzypienie, ale, ale to jest szklany stół. Kolejna lokomotywa, ta, którą Wam wspominałem, że jest też lokomotywą bazą do tego carga, które było wcześniej wydane pod innym numerem katalogowym. Dość ładna, efektowna, yy, ładne, efektowne malowanie, bardzo mi się podoba. Rzeczywiście Z tymi wypukłymi tutaj tablicami właśnie inwentarzowymi, rejestracyjnymi. Bardzo to fajnie rzeczywiście wygląda. No i przede wszystkim malowanie takie dość historyczne, ładne. Pantografy takie same. Tutaj nie mamy w żadnym z modeli na przykład zamontowanych czy klimatyzacji, czy innych rzeczy. Generalnie w tej chwili dokonuje się remontów tych lokomotyw, ich przeglądów technicznych, różnych przeróbek. Na przykład zeza zastępuje się reflektorami takimi płaskimi, prostokątnymi. No są przeróżne wersje. Widywałem je na zdjęciach, w modelach jeszcze nie. Być może są jacyś amatorzy, którzy to robią, przerabiają, a może nawet robią własne budy, ale to jest naprawdę modelarstwo na wysokim poziomie. Tutaj fajnie, bo dość ładnie widać właśnie te ryfle, które tutaj są na, na tej lokomotywie. To jeżeli chodzi o tą lokomotywę, to była pierwsza zresztą lokomotywa tak naprawdę powiedzmy w mojej kolekcji. I kolejna lokomotywa tutaj z żółtym czołem. To jest taka lokomotywa, którą już kiedyś widzieliście w moich, moich filmach, dlatego że ta lokomotywa ma zmienione pantografy. Tutaj mamy pantografy, nie będę ich podnosił, można się do tego filmu zwrócić, cofnąć, które są jeszcze w, w trakcie przeróbki, jeszcze nie są dopasowane tak, jakbym tego chciał, ale są to właśnie pantografy troszeczkę bardziej yy, przypominające yy, rzeczywiste. Oczywiście nie są to idealne pantografy, można by jeszcze je ciekawsze zrobić, ale mm, to jest taka ciekawostka. I tutaj oczywiście jasno tako kremowo, tak, takie zielone, oliwkowe, jasno oliwkowe malowanie i e, ciemno, znaczy ciemno, nie, nawet nie oliwkowe, tylko takie trochę zgniłe, bym powiedział, kolor, ale zdecydowanie inny niż ta poprzednia. No i oczywiście te żółte czoła, generalnie lokomotywy były, były malowane bez tych żółtych czuł i wyglądałyby zdecydowanie, zdecydowanie ładniej, ale no właśnie, postanowiono później, że jednak lokomotywy będą miały żółte czoła i no i trochę zniszczono to malowanie, uważam, ale to jest jakby moja prywatne, moje prywatne zdanie. Nie trzeba się oczywiście z nim absolutnie zgadzać. No i model klasyczny, tutaj jakieś, jakiegoś, jakiegoś elementu brakuje. Z przodu być może jest w częściach do montażu, a być może y, gdzieś spadł, ale widzę, że z obu stron go nie ma. To jest y, też lokomotywa którą dostałem z odzysku. Bardzo dziękuję za to Łukaszowi, że, że mam tą lokomotywę i że, że mogę się nią cieszyć, bo de facto uzupełniła moją kolekcję. Jest tą tym drugim wydaniem e, lokomotywy, która już ma jakieś, jakąś tam e, historię, e, że tak powiem, wydawnictwa, wydawniczą. Mm, I się cieszę. Ta lokomotywa jeszcze na pewno nie jeździła na moich torach, więc być może będzie jakaś właśnie okazja do tego, aby ją puścić. Oczywiście malowanie jest identyczne, jest to tylko inny numer inwentarzowy. No i tak jak mówię, brakuje jakichś detali. Muszę się, że tak powiem, dokopać, sprawdzić, czy tych elementów brakuje, ponieważ ich nie było, czy też dlatego, że nie zostały zamontowane, albo że gdzieś po prostu no, znikły, odpadły, ale to wszystko jest do weryfikacji. To byłoby na tyle pokrótce, jeżeli chodzi o moje jamniki. Także dziękuję Wam za Waszą uwagę. Cieszę się z tego ciepłego popołudnia. Zachęcam do obejrzenia kilku dosłownie zdjęć. No i po prostu co, co więcej powiedzieć. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że to się Wam podobało. Przede wszystkim teraz, jeżeli będą omawiane lokomotywy elektryczne, to będą to lokomotywy już bardziej współczesne, ponieważ no, de facto i, i piątki, i szóstki, i siódemki, i ósemki, zarówno i siódemka w tym, w tej wersji właśnie podwójnej, czyli jamnika, zostały już przedstawione, a więc generalnie czeskie i polskie klasyki tutaj, które były wydane, zobaczyliście. Myślę, że E T dwadzieścia jeden tak też było, nawet w wersji M T B. Także teraz zobaczymy, jakie kolejne będą modele przedstawiane. Na pewno będzie sporo do pokazania lokomotyw z epoki pary, czyli parowozów, także możecie oczekiwać ciekawych prezentacji. Dziękuję za Waszą uwagę i zachęcam do obejrzenia zdjęć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!